W drugiej kolejce piłkarze Legionovii zagrali na własnym boisku z innym tegorocznym beniaminkiem drugiej ligi, Stalą Mielec. Goście nie zamierzali skupiać się wyłącznie na obronie i od początku starali się zagrozić bramce Marcina Marcinkowskiego, debiutującego w Legionovii. Już w czwartej minucie po rzucie wolnym Stal mogła objąć prowadzenie. Cztery minuty później znakomitej okazji do pokonania Daniela Wojciechowskiego nie wykorzystał Sebastian Janusiński. W trzydziestej minucie Daniel Skiba bardzo łatwo ograł Kamila Dankowskiego i Pawła Wolskiego i zdobył prowadzenie dla Stali. Gospodarze ruszyli do ataku. W trzydziestej minucie w doskonałej sytuacji nie trafił w piłkę Mateusz Sołtys. Dziesięć minut później po rzucie rożnym główkował Michał Złotkowski, ale piłka minęła bramkę Stali. Pierwsza połowa zakończyła się więc jednobramkowym prowadzeniem gości. Po przerwie Legionovia zaatakowała jeszcze bardziej zdecydowanie. W pięćdziesiątej piątej minucie znakomitym uderzeniem popisał się Taras Romańczuk. Daniel Wojciechowski tylko odprowadził wzrokiem piłkę, która wpadła w okienko jego bramki. Legionovia wciąż atakowała, ale goście nie rezygnowali ze zdobycia trzech punktów. Gdyby arbiter w tej sytuacji odgwizdał karnego dla Stali, to chyba nie skrzywdziłby gospodarzy. Pięć minut później Marcinkowski uratował Legionowię przed utratą drugiej bramki. W siedemdziesiątej czwartej minucie Legionovia powinna prowadzić dwa do jednego. Po dośrodkowaniu Michała Złotkowskiego Szymon Lewicki miał bardzo dużo czasu, żeby trafić do siatki, ale trafił tylko w poprzeczkę. Trzy minuty później znakomitą akcję indywidualną przeprowadził Kamil Tlaga. Bramkarz Stali okazał się jednak lepszy od napastnika Legionovii. W osiemdziesiątej drugiej minucie Sebastian Łętocha uderzył piłkę z rzutu wolnego w krótki róg bramki i Marcin Marcinkowski nie zdołał zapobiec utracie gola. Więcej bramek w sobotę na stadionie w Legionowie nie padło i Stal Mielec pokonała Legionowię dwa do jednego.
Uważam, był to niezły mecz, jak na warunki drugoligowe. Dużo emocji, ładne bramki, dużo sytuacji podbramkowych, walka o każdą piłkę. Graliśmy przeciwko drużynie, która przede wszystkim wzrostowo, fizycznie się bardzo dobrze prezentuje.
Było to utrudnienie dla naszych linii defensywnych.
Jesteśmy bardzo rozczarowani, aczkolwiek jeszcze raz podkreślam, no nie poddajemy się. No, gramy, walczymy. Kolejny mecz za tydzień. Myślę, że, że w końcu te, te punkty, te punkty zdobędziemy. Do, dochodzą kolejni zawodnicy, aczkolwiek no, ich przygotowanie jest słabe, co dzisiaj było widać, bo tylko pierwsza zmiana, można powiedzieć, która wniosła w nasze szeregi więcej jakości, natomiast kolejne zmiany no to już no, były, były, były słabe.
Po dwóch kolejkach w tabeli grupy wschodniej drugiej ligi prowadzi Stal Rzeszów z kompletem punktów. O dwa punkty mniej ma Motor Lublin. Legionovia zajmuje piętnaste miejsce. Drużyna Marka Papszuna zmierzy się w trzeciej kolejce z Olimpią Elbląg. W tym meczu trener będzie miał do dyspozycji więcej niż jednego bramkarza.
Udało nam się na szczęście zgłosić tego jednego. Co prawda już umowę ma podpisany kolejny bramkarz, także e, biorąc pod uwagę to, że Matracki dostał jeden mecz, w przyszłym tygodniu będziemy mieli do dyspozycji już trzech bramkarzy.
Mecz z Olimpią Elbląg zostanie rozegrany w Legionowie w sobotę dziesiątego sierpnia o godzinie siedemnastej trzydzieści.